Chyba każdy z nas w swoim życiu chociaż raz natknął się na jakiegoś cheatera. Na szczęście w Fortnite nie są oni spotykani tak często i nie wiem, czy to za sprawą dobrego zabezpieczenia anti-cheat od Epic, czy może dlatego, że tych programów do oszukiwania właśnie w Fortnite jest po prostu mało. W każdym razie dziś mam dla Ciebie materiał, w którym przedstawię Ci 8 totalnych odpaleńców, którym nawet do głowy nie przyszedł pomysł, by jakoś się z tym kryć. W tym filmie zobaczysz graczy, którzy potrafili odradzać się na mapie w nieskończoność, graczy zabijających po 80 osób na serwerze, czy nawet gościa z idealnie ustawionym aimbotem używającym miniguna. Standardowo jednak zanim przejdziemy do sedna materiału, to musimy rozwiązać konkurs spod poprzedniego odcinka, gdzie obliczaliśmy wartość szafki Jacoba. A stało się tam coś niesamowitego. Otóż poprosiłem was tam o 300 łapek w górę, a wy wbiliście ich prawie 10 tysięcy. Jest to rekord tego kanału i chciałem wam z tej okazji bardzo podziękować. W takim razie nie pozostało mi nic innego, jak wylosować jednego z was i oczywiście mu pogratulować. Zwycięzcę zapraszam na jednego z codziennych streamów, gdzie wybierzesz sobie nagrodę do 500 widelcy. Ale spokojnie, bo dziś mam dla was identyczny konkurs. Wystarczy, że pod tym filmem wbijecie 300 łapek w górę, a ja wybiorę spośród komentarzy kolejną osobę, która także zgarnie prezent w Fortnite. Także zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, aby nie przeoczyć wyników oraz napisz dowolny komentarz, abym miał jak cię wylosować. Jakiś czas temu nagrałem podobny materiał, w którym przedstawiałem wam glitche, bugi i cheaty występujące w Fortnite. A wam ten format strasznie się spodobał, więc postanowiłem nagrać coś w podobnym temacie. To w sumie dość podejrzane, że interesujecie się cheatami, ale kim ja jestem, żeby was oceniać. Jeśli nie widziałeś tego odcinka, to serdecznie zapraszam, link znajdziesz w opisie. A przechodząc do naszego dzisiejszego wątku, to pierwszym zawodnikiem, który znalazł się na mojej liście top 8 cheaterów, a może bardziej top 8 debili, jest Bambik z niezwykłymi zdolnościami. Powiem ci szczerze, że po raz pierwszy spotykam się z czymś takim. Widziałem sporo cheatów, ale ten to jakiś hit, bo gracz, którego zaraz zobaczysz, potrafi odradzać się z powrotem na mapie nieskończoną ilość razy. Zresztą, spójrz sam.
No way you kill him.
Get fucking wrecked!
You're
You want it again, little bitch? Huh? Like this shit?
He can respawn?
<laughs> I'll farm you all day, kid. God, I'm farming you.
Streamer zabija gracza, który za chwilę znów stoi koło niego. I tak w kółko. Nigdy nie widziałem czegoś podobnego. Naprawdę ciekawy dodatek. Może to jakiś DLC? Ma ktoś linka? Kolejnym zawodnikiem w dzisiejszym odcinku jest jakiś totalny pros, a to dlatego, że dosłownie każdy oddany przez niego strzał ląduje na głowie przeciwnika. Jeśli oglądasz moje streamy, to pewnie pomyślałeś, że to nic takiego. W końcu u mnie wygląda to dokładnie tak samo. Taki widok to dla ciebie codzienność. Nie no, koniec bez bekowania. Ten gość jest pewnie tak samo beznadziejny w tą grę jak ja, przez co zaczął cheatować. I to ostro, naprawdę. Spójrz, jak wygląda połączenie P90 z idealnie ustawionym aimbotem. No, jest dobry, co nie? To spójrz teraz, co będzie się działo po tym, jak nasz kolega zdobędzie ze skrzyni miniguna.
Chłop jest wręcz niesamowity. Oczywiście zdobywa w pełni zasłużone zwycięstwo, a w dodatku za zgromadzenie 27 fragów specjalny i unikalny prezent od Epica. Numer 3 należy do największego zadymiarza w dzisiejszym zestawieniu. Naprawdę, to co zobaczysz może cię nieźle zdziwić, a sprawcą tego całego zamieszania jest Łódź. Tak, Łódź. Widzieliśmy już różne akcje z nimi związane, jak chociażby pływanie totalnie w powietrzu w jednym z poprzednich odcinków. Ale tego jeszcze nie było. Otóż jeden z popularniejszych streamerów natknął się na gracza z nieźle przerobioną łodzią, a zresztą, co ja ci będę opowiadał, zobacz sam.
What the fuck is that? What? Oh my god! <laughs> Oh my god, what is happening?
Jak widzisz, spotykamy kolejnego ziomka, który wykupił sobie DLC do Fortnite. Tym razem jest to dodatek do tuningu łodzi. Jedna lufa do strzelania pociskami to oczywiście za mało, więc zamontujmy ich 15. Efekt końcowy podczas strzału wygląda kozacko, no ale jest totalnie śmiercionośną bronią. Jak widzisz, jednym strzałem gość rozwala prawie cały domek na mapie. Jeśli wydaje ci się, że wszystkie poprzednie akcje były czymś nadzwyczajnym, to poczekaj na to, bo w przeciwieństwie do tego, co zobaczysz za chwilę, nasi poprzednicy byli chociaż zauważalni na mapie. Akcja wydarzyła się w dość niekomfortowym czasie, bowiem podczas poważnego turnieju o grube pieniądze. Tfue właśnie brał w nim udział, gdy jego postać znienacka i bez żadnego powodu zaczęła tracić punkty zdrowia. Wszystko wydarzyło się tak szybko i niespodziewanie, że streamer nawet nie zdążył zauważyć, że coś się dzieje, aż do momentu, kiedy zginął. Przypominam, że był to turniej o spore pieniądze.
You fucking kidding me, dude?
Trzeba przyznać, że dość łagodna reakcja. Następnym w kolejce jest drugi zawodnik z niesamowitym aimem. Jego skill jest chyba nawet większy od ziomka z minigunem, ponieważ nie dość, że także trafia wszystko w głowę z niesamowitych odległości, to jeszcze robi to wszystko podczas jazdy na desce. Spójrz sam na jego popis umiejętności. Widać, z jakim spokojem i opanowaniem przemierza sobie mapę w poszukiwaniu kolejnych ofiar. Wydaje mi się, że zwykłe bieganie po wyspie mu się znudziło, więc postanowił przyspieszyć swój movement, używając deski. Przez to zdobywał znacznie więcej fragów. No, pomysłowy gracz, trzeba przyznać. Widzieliśmy już naprawdę sporo. Aimboty, poprzerabiane łodzie, niewidzialność czy samoodradzanie. Ale nie było jeszcze nic z wykorzystaniem budowania. Popatrz, co spotkało kolejnego ze streamerów. Napotkał on na gracza, którego nie obowiązywały żadne ustalone limity w stawianiu struktur. Ciężko opisać to słowami, ale dosłownie stawiał on ściany tam, gdzie chciał i pod każdym kątem, jaki tylko chciał. Myślę, że najprościej będzie, jak sam to zobaczysz.
He's hit me like 20 times in the second with an axe.
Bob the Builder is hacking.
Absolutely.
Here he comes.
Do you guys see where I am?
Jak widziałeś, jego struktury są wszędzie i nie mają żadnego określonego kształtu, a w dodatku nachodzą na siebie, co jest wręcz niewyobrażalne w Fortnite. Niby nie jest to coś strasznie uciążliwego, jednak można w łatwy sposób zabudować przeciwnika, co zresztą sam zrobił. Jak widać, cheatowanie to już nie tylko wallhack czy aimbot. Pora na naprawdę starego szocika, ale gdy zobaczyłem, co się tam wydarzyło, to musiałem wam go pokazać. W zasadzie nawet nie wiem, jak opisać zaistniałą sytuację. Gość zabił ponad 80 osób na serwerze i to naraz w przeciągu jednej sekundy. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale ten gościu miał naprawdę chyba zły dzień, żeby używać aż tak perfidnych cheatów. Zobacz sam, jak wyglądała cała akcja.
Oh, I'm lagging out.
Oh, decent.
Bro, I'm lagging out. What the fuck?
He just shot me.
Bro, we all DC'd. What the fuck? It's an epic thing.
Connection timeout.
Yeah.
Oh, damn it, man.
Yeah. No. I'm dead.
Oh.
I just died.
His pop killed me as well.
Bro, fuck off.
He just killed everybody.
Well, everyone just died. What? He just killed everyone in the game. Ispop won the game. He's all over the map.
What?
What?
87 kills?
87.
What?
Jak sam widziałeś, gracze zginęli niemal jednocześnie, bez żadnego powodu. A na koniec mam coś specjalnego, bo ten cheater był na tyle wyrozumiały, że nie używał żadnego aimbota czy wallhacka. Po tym wszystkim, co dziś zobaczyłem, to wydaje mi się, że te dwa cheaty są już przereklamowane i mało kto ich używa. Teraźniejsi oszuści szukają bardziej wyrafinowanych sposobów. Zawodnik, którego zaraz zobaczysz, postanowił sprawdzić, jak gra się w Fortnite'a latając.
What? What the fuck?
Chłop normalnie odpalił sobie noclipka jak z CS-a i śmigał po mapie. Tak jak mówiłem wcześniej, nie miał przy tym aimbota, ale wyobraź sobie, co by się działo, gdyby o takiego się pokusił. Przecież to by była totalna masakra. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ty w swojej Fortnite'owej karierze nie trafiłeś na takiego odklejeńca jak jeden z naszych głównych bohaterów dzisiejszego odcinka. Jeśli materiał ci się spodobał, to nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę oraz subskrybowaniu kanału, aby być na bieżąco z innymi ciekawymi filmami. A jeśli chcesz zobaczyć więcej, to zapraszam do opisu, bo znajdziesz tam dwa randomowe odcinki mojego autorstwa lub do zajrzenia na moją playlistę z wszystkimi materiałami z ciekawostek o Fortnite. Wbijaj także na socialki, TikTok oraz Instagram znajdują się w opisie. A tymczasem zwijam, dzięki za oglądanie, trzymaj się, cześć!
Now I gotta say goodbye.